Powiemy ważną. Słuchajcie, teraz słuchamy mnie. Powiemy tak. Pozdrawiamy widzów telewizji EZO TV, tak? Spróbujemy teraz próba. Pozdrawiamy widzów telewizji EZO TV.
No pięknie! A skąd jesteście, dzieci kochane?
Ursusa.
A która to jest klasa?
Trzecia E.
A jak się wam uczy?
Dobrze.
Czy są wśród was przyszłe gwiazdy telewizyjne?
Tak.
Wszyscy!
Kto chce zostać wróżką?
Ja.
O, a kto chce zostać piosenkarką?
Ja.
A kto chce zostać piłkarzem?
Ja.
Proszę bardzo. A kto chce zostać operatorem kamery? Nie ma.
To jest bardzo odpowiedzialna praca.
No właśnie, proszę Państwa, już za chwilę EZO TV na żywo. Tymczasem mamy fantastycznych gości, fantastyczną młodzież. Specjalnie na zaproszenie EZO TV przybyły zobaczyć. Podoba się w telewizji?
Tak!
Na pewno?
Tak!
A co widziałyście w kuli? Bo ja widziałam, że tutaj wszystkie zainteresowane dzieci były kulą magiczną. Coś ktoś zobaczył fajnego?
Tak.
Co tam zobaczyliście?
Nie zauważyłam, że jest lata.
<laughs> Tylko w EZO TV. No to co, jeszcze raz pozdrawiamy widzów?
3, 4. Pozdrawiamy widzów telewizji EZO TV.
My też Was serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy, oglądajcie nas, nie wiem, bądźcie z nami, rośnijcie i no, cały czas szerzcie dobre imię dobrych wróżek.
I machamy. Pa, pa!